Po ciężkim tygodniu pracy, dzisiaj poszłam spać o 3:00, wstałam o 6:00. Dzisiaj luźniejszy dzień, ja już zaczynam weekend. Troszeczkę przyjemności, jadę do fryzjera, potem jadę na przymiarki, odwiedzam moją znajomą, jaką to zobaczycie. I co? I zobaczymy, co jeszcze dzień nam pokaże i co się okaże, że będziemy robić. Chodźcie ze mną, jedziemy do Warszawy. Dzień dobry, witam serdecznie. Po tej stronie Maja Rutkowski. Ja do Izy jestem umówiona na 10:20, a troszkę się spóźnię. No to proszę tylko uprzedzić, ja już tutaj pędzę, a teraz 10:42 nawigacja nam pokazuje. No witaj kochana, bo ja tu się stresuję, wiesz co, na moście prawie godzinę stoimy, bo tu koleżanka kierowała i źle zjechała.
Jasne, moja wina.
To tutaj właśnie powstaje ta specyficzna fryzura Krzysztofa Rutkowskiego. Ja także tutaj przychodzę od lat i zobaczcie, jakie efekty. Jesteśmy na miejscu. Jak wiecie, wspieram polskie marki. Rzeczy, które mam na sobie, właśnie pochodzą z butiku Luxe Fashion. I teraz Wam pokażę, jak to wygląda, jak te rzeczy powstają. I ja kilka tygodni temu zamówiłam sobie piękny żakiet, który będzie idealny na konferencję i do mojej pracy. I dzisiaj już myślę, że część jest uszyta. Idziemy na drugie przymiarki i chodźcie, obejrzymy nowości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, witaj. Co dobrego słychać?
A wszystko w porządku.
Wszystko w porządku?
Mamy piękne nowości.
No właśnie, no to dokładnie jak tutaj na tobie piękna sukienka.
Mam nadzieję, że Cię zainteresują.
Zaraz będziemy przymierzać.
Do Warsaw Concept Store i w Galerii Mokotów i w Elektrowni Powiśle, plus jeszcze butik Patiti w Sopocie teraz, od zeszłego tygodnia.
Madziu, to teraz co? Mamy nową kolekcję.
Tak. Można powiedzieć już takie nowe elementy kolekcji. Piękna, długa, zwiewna, jedwabna sukienka z jedwabiu sygnowanego z piękną żyrafą.
No to co?
Typowo model letni.
Ja zabieram do przymierzalni i zaraz Wam się pokażę, jak w niej będę wyglądać. Wychodzę.
Pięknie. Już tu jest ok. Delikatnie, z przodu ja bym dała delikatne zaszeweczki.
Tak, ja musiałaby być. Tak.
Czyli byśmy musieli delikatnie zaszeweczki dać z przodu. Po prostu, żeby tu bardziej uwypuklić talię. Piękna.
Z mężem na kolacji.
Piękna.
A czuję się obłędnie.
To już troszkę inny styl, czyli sukieneczka krótsza, ale też z jedwabiu, wykończona piękną czerwoną wipiórą.
W takim razie zabieram sukienkę tą i idę przymierzać.
Ja mam najlepsze widoki.
Teraz do moich włosów pasuje.
No, ta jest idealna.
You can take my Lambo. I'll put on a tight show. You sure you can handle?
No sexy, ona na plażę i na kolację i do łóżka.
No jest rewelacyjna. Może teraz trochę taka dziewczęca, taka zachowawcza, Atena. To już jest sukieneczka wiskozowa, ale taka,
Dobrze.
Put on a tight show.
mówię tak, do wszystkiego.
You can handle? We be fast and Django.
I na co dzień, i na wieczór, w zależności od
Piękna. To teraz zakładam taką i zaraz Wam się pokażę, jak będzie wyglądać.
Can't stop, won't stop.
Wychodzę, jestem. To jest SK, nie wiem, czy troszeczkę nie będzie za mała. Tutaj, czy nie jest
Czyli emeczka. To jest sukienka w gumeczkę, więc w tym momencie, nawet jeżeli damy M-kę, to ona na pewno nie będzie za duża, bo po prostu w pasie gumka zrobi swoje.
chyba za dużo. Bo tutaj, żeby bardziej komfortowo, żebym się czuła.
Tak jest. Na pewno.
To co? Ja przymierzam M-kę, ale już nie będę Wam się pokazywać, żeby nie przedłużać czasu. A jakaś inna sukieneczka, którą jeszcze byśmy tutaj...
Ja bym zaproponowała ten secik taki typowo dziewczęcy, fajny, wakacyjny.
No dobrze.
Spróbujemy?
Tak, świetnie jest. Przymierzamy.
No super.
To naprawdę wygląda bombowo.
Po pasie, ale można też delikatnie ją tak opuścić na biodra.
No, nie chciałam jej opuszczać, bo właśnie tak jakoś wiesz, o co chodzi, nie?
Ale kombinerek super, pięknie.
One mają już taki stan?
Wiesz co, taki średni, więc nie są jakieś...
To nie, super wygląda.
Kochani, i właśnie taki komplet macie także do wyboru, będziecie mogli wygrać za najlepsze komentarze. Więc komentujcie. A co, kochani, tak bardzo mi się podoba ten komplet, ale wiadomo, nie zawsze można chodzić w spódniczkach, więc myślę, że przymierzę tutaj białe spodnie, może będą pasowały. Co mamy?
Są krótkie i długie. Tak naprawdę to są spodnie od garnituru, do tego jest jeszcze marynarka. I mogą być długie, mogą być też krótkie. Ale uważam, że tutaj do tego topu jak najbardziej długie można spróbować.
Tutaj do tego tak. To zabieram długie spodnie i zaraz Wam się pokażę, jak będą wyglądać. A to marynarka na chłodniejszy wieczór. Świetnie. Nawet buty mi pasują.
Elegancko, ale zegar kompletnie.
Tak, tak.
No świetnie, a dziewczyny, co się nic nie odzywacie?
Nie, no dokładnie.
No nie mówiłyśmy.
Następne do przymierzenia.
Też fantastyczny kombinezon. Też wakacyjny, letni.
Papugi.
Tak, papugi z włoskiej wiskozy. Tutaj taki troszeczkę zbluzowany, z gumką w pasie. Spodenki w sumie też można regulować, bo są traczki. Więc myślę, że będzie też fajnie.
I też taki kombinezon macie do wyboru. 3 osoby z najlepszymi komentarzami mogą właśnie sobie wybrać sukienkę, którą Wam pokazywałam, kombinezon i Madziu, trzecia rzecz, jaka będzie do wyboru w konkursie.
Sukienka, kombinezon, a i ten secik. Typowo taki dziewczęcy, czyli gorsecik, który masz na sobie i do tego spódniczka.
Dokładnie. Kombinezon i sukienka. Macie do wyboru.
Sukienka.
3 osoby z najlepszymi komentarzami, więc zachęcamy. No to co, były żyrafy, teraz są papugi. A co jeszcze planujecie? Jakie zwierzątka dodać?
Oj, no zależy. Znaczy może chyba jeszcze zebry.
Zebry?
Będą na szlafrokach plażowych.
Super. Krótsze, dłuższe.
Tak.
No i też do szpilek pasuje.
Tak. Albo do klapek nawet letnich.
I na plażę. Świetnie.
To taki spacer wieczorem na molo, rewelacja.
Mhm.
I też ten kombinezon będzie do wygrania. Prawda, Madziu?
Tak, dokładnie.
No dobrze.
Pięknie. Czyli teraz?
To co, teraz może sukienki.
Czyli sukienki. Czyli biała, też z włoskiego jedwabiu, też piękne tygrysy.
No i jeszcze niedźwiedzie, tygrysy. No dokładnie.
Tak, są jeszcze niedźwiedzie tygrysy. Więc tu jest w sumie jeden wzór, czyli mamy na białym tle.
Zobaczcie. Piękna, prawda? Już sobie wyobrażam, jak będę w niej spacerować. Idealna na kolację, na spacer brzegiem morza. A także na spotkania biznesowe też jak najbardziej, prawda?
Oczywiście, jak najbardziej.
W trakcie dnia. Piękna. No to co, pokazać się, nie pokazać? Chcecie zobaczyć? Piękne zestawienie, prawda? Jeszcze Wam się pokażę, bo do tej koszuli. Koszula także na co dzień, ale jako biznesowa. Sukienki na plażę. Z plaży od razu można iść na kolację. Dziś mam na sobie bardzo wyjątkowe ubrania. Dlaczego wyjątkowe, Madziu? Powiedz nam o marce, skąd pomysł, kiedy firma powstała i jak właśnie powstają te wyjątkowe, nadzwyczajne rzeczy.
Firma powstała w zeszłym roku, ale tak naprawdę pierwszą kolekcję wypuściliśmy dopiero w tym roku. To była kolekcja wiosna-lato. Staramy się szyć tylko i wyłącznie z tkanin szlachetnych. Czyli to są piękne jedwabie, szlachetne wiskozy, bawełny, czyli po prostu tkaniny, w których czujemy się bardzo dobrze, które bardzo dobrze wyglądają, no i które są po prostu przyjemne, przyjemne dla ciała. Poza tym, jeżeli chodzi o jedwabie, idealnie sprawdzają się w lecie, gdyż po prostu chłodzą. Więc nawet jeżeli sukienka jedwabna jest z długim rękawem, to w niczym to nie przeszkadza, nawet na bardzo upalne dni. Chciałabym podkreślić, że nasze wszystkie projekty tworzymy w naszej pracowni. Nie szyjemy w szwalniach, gdyż uważamy, że jednak w szwalniach nie potrafią zapewnić nam takiej jakości, jakbyśmy chcieli. I niektóre projekty oczywiście, no bo nie mamy aż tylu krawcowych, niektóre projekty szyjemy w pracowniach zaprzyjaźnionych, ale to też po prostu sprawdzamy bardzo mocno jakość i mogę gwarantować za jakość tamtych pracowni.
Nasze kolekcje są kolekcjami bardzo krótkimi. To są serie, czyli najczęściej sukienek bardzo, nie jest więcej niż 15-20, ale niektóre nasze modele to naprawdę są pojedyncze, co też sprawia, że są unikatowe.
Mhm. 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 A tych koszul, którą mam na sobie, ile sztuk powstało?
Oj Maju, powiem szczerze, że może 6?
6. Mhm. To każda kobieta, która u Was kupi właśnie taką koszulę, spodnie czy sukienkę, tak, to nie będzie sytuacji, że pójdzie na imprezę i kilka kobiet, czy właśnie, że się powtórzy.
Tak, może czuć się wyjątkowo. Nie, na pewno nie, na pewno nie. Właśnie dlatego bardzo dbamy o jakość i o unikatowość naszych kolekcji.
Mhm. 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 A powiedz mi, Madziu, jeśli bym chciała coś niepowtarzalnego, żeby to była tylko jedna sztuka, także jest taka możliwość, żeby...
Tak, oczywiście.
Mhm.
Szyjemy na miarę, czyli tak zwanie po prostu spełniamy marzenia naszych klientek.
Mhm. Mhm. To jeśli na przykład klientka sobie wymyśli, że chce mniej więcej, wie jak wygląda jakiś kombinezon, tak?
Tak.
Wy wszystko dobieracie, wtedy pokazujecie wzory, tak?
Oczywiście.
Tkanin.
Tak. Więc jeżeli klientka pokaże na przykład zdjęcie, że podoba jej się jakaś piękna sukienka czy kombinezon, tak jak mówisz, to oczywiście my w tym momencie przedstawimy próbki tkanin, z których będzie mogła wybrać, z których będzie robiona kreacja i odszyjemy ją na miarę.
Mhm. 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 I na pewno ta kreacja będzie niepowtarzalna.
Będzie niepowtarzalna w tym momencie.
A właśnie, czy suknie jakieś takie wieczorowe na duże wyjścia także?
Jak najbardziej wszystko.
Mhm. A powiedz mi, a jak tutaj jest z kobietami takimi puszystymi? No bo wiem, że to jest duży problem.
Jak najbardziej. Jak najbardziej. Zapraszamy panie też puszyste, ze względu na to, że nawet obecnie wstawiamy nasze projekty do kilku butików i właśnie z tych butików dostaliśmy też pytania, czy na przykład panie w rozmiarze powiedzmy XL, czy spokojnie dostaną u nas ubrania.
Mhm. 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 Mhm.
Jak najbardziej odszywamy w tym momencie na miarę dla tych pań.
Mhm. Bo też to jest tak z jednej strony te kobiety właśnie puszyste są troszeczkę skrzywdzone, prawda?
Jak najbardziej, tak, tak, bo ciężko, po prostu ciężko, żeby kobiety troszeczkę bardziej puszyste dostały na siebie w sieciówkach na przykład jakoś fajnie leżące ubrania, więc my oferujemy szycie na miarę.
Bo w sklepach tak bardziej Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Kochani, mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek i ubrania, które dzisiaj zaprezentowaliśmy. Mamy specjalną niespodziankę dla Was do wygrania. Madziu, może tutaj powiesz, co dokładnie?
Trzy nasze produkty, czyli produkty marki Luxe Fashion. Jest to kombinezon Charlie, sukienka Atena i komplecik Paradise.
Mhm. I to tak, to będą standardowe rozmiary do wygrania. Czy ktoś, jeśli na przykład jest w rozmiarze większym, też będzie, jeśli dopasować?
Postaramy się spełnić jego oczekiwania, tak.
Mhm. No to super. No to co, zachęcamy w takim razie do komentowania. Madziu, dawno nie spędziłam tak fajnego dnia tylko dla siebie, z takimi komfortowymi ubraniami. Naprawdę dziękuję Ci ślicznie za ten dzień.
Bardzo nam miło, Maju. Chcemy, żebyś do nas wracała jak najczęściej.
Mhm.
Damy znać o kolejnych nowościach.
Super.
Mam nadzieję, że będą się fajnie nosić.
Na pewno wrócę. Dziękuję ślicznie.
Super, dziękujemy.
To co, kochani, ja teraz uciekam do domu, do dzieci, do męża i będę Wam prezentować piękne ubrania, bo naprawdę jestem nimi zachwycona. Po ciężkim tygodniu pracy, dzisiaj poszłam o trzeciej <laughs> Dobra, może z tym bagażnikiem ostatni raz. <clears throat> Piękna żyrafa. Mam psa. Jeszcze ile tutaj mam żyraf? I z 7 żyraf. <laughs>